Brzmi jak coś niemożliwego, prawda? A jednak czasem życie wplątuje nas w emocje, których sami nie rozumiemy. Wyobraź sobie, że stoisz na rozdrożu, przed tobą dwie drogi, każda prowadząca do zupełnie innej przyszłości. Jedna to bezpieczeństwo, stabilność i spokój. Druga ekscytacja, namiętność i ryzyko. To właśnie dylemat Anny. Przez lata wierzyła, że miłość to jeden wybór, jedna osoba, jedno przeznaczenie. Aż w jej życiu pojawił się ktoś, kto wywrócił wszystko do góry nogami. Czy można podzielić serce na pół? Czy lepiej postawić na rozsądek, czy dać się porwać emocjom? Ta historia nie ma prostych odpowiedzi. Ale jedno jest pewne, Anna będzie musiała podjąć decyzję, która zmieni jej życie na zawsze. Anna od zawsze wierzyła, że miłość powinna być prosta. Że gdy spotka tę właściwą osobę, wszystko stanie się oczywiste. I przez długi czas tak właśnie było. Marek był mężczyzną, z którym mogła budować przyszłość. Ciepły, cierpliwy i przewidywalny, zawsze wiedziała, że może na niego liczyć. Ich związek rozwijał się w sposób naturalny, bez większych dramatów czy nagłych zwrotów akcji. Mieli wspólne plany, marzyli o domu na przedmieściach, o wakacjach w ciepłych krajach i o spokojnym, harmonijnym życiu. Anna czuła się przy nim bezpieczna, ale czasem miała wrażenie, jakby czegoś brakowało. I właśnie wtedy pojawił się Adam. Poznała go przypadkiem, na spotkaniu organizowanym przez przyjaciółkę. Był zupełnym przeciwieństwem Marka, charyzmatyczny, pełen pasji, nieprzewidywalny. Już po kilku minutach rozmowy poczuła, że jej serce zaczyna bić szybciej. Adam nie mówił o stabilnej przyszłości ani o planach na kolejne lata, on żył chwilą, fascynował się tym, co nieznane. Gdy pierwszy raz się spotkali na osobności, Anna powiedziała sobie, że to tylko przyjaźń. Że to nic złego porozmawiać, pośmiać się, spędzić miło czas. Ale im dłużej byli razem, tym bardziej czuła, jak bardzo różni się jej życie przy Marku i przy Adamie. Z Markiem czuła się kochana. Z Adamem czuła się żywa. Z początku próbowała ignorować swoje emocje. Powtarzała sobie, że Adam to tylko chwilowa fascynacja, że to minie. Ale nie mijało. Każde spotkanie było jak elektryzujące przeżycie, spojrzenia pełne napięcia, rozmowy, które zdawały się nigdy nie mieć końca. Zaczęła zauważać, że przy Marku czuje się inna. Jakby coś w niej zgasło. Przestała cieszyć się wspólnymi wieczorami przed telewizorem, zaczęła unikać rozmów o przyszłości.
W myślach wracała do Adama, do jego spojrzenia, do jego uśmiechu, do tej nieokreślonej energii, którą czuła przy nim. Ale czy to wystarczy, by zburzyć to, co budowała z Markiem przez lata? Pewnego wieczoru Adam powiedział coś, co sprawiło, że Anna zadrżała. Jeśli kiedykolwiek zdecydujesz się zaryzykować, wiesz, gdzie mnie znaleźć. To było jak cios prosto w serce. Bo to oznaczało jedno: Adam nie zamierzał być drugim wyborem. Jeśli miała do niego przyjść, musiała to zrobić świadomie. I wtedy pojawiło się pytanie, na które bała się odpowiedzieć. Czy miłość powinna być bezpieczna, czy powinna przyprawiać o zawrót głowy? Anna wiedziała, że nie może tkwić w zawieszeniu. Każdy dzień w kłamstwie ranił nie tylko ją, ale i Marka, który niczego nie podejrzewał. Nie zasługiwał na to. Ale jak powiedzieć komuś, kto cię kocha, że twoje serce bije dla kogoś innego? Pewnego wieczoru usiedli razem na kanapie. Marek obejmował ją, opowiadał o swoich planach na przyszłość, a Anna czuła, że się dusi. Nie mogła dłużej udawać. Muszę ci coś powiedzieć, zaczęła cicho. Marek spojrzał na nią, w jego oczach był spokój, ale i troska. Jeszcze nie wiedział, że za chwilę jego świat runie. Wieczór był chłodny, a cisza w pokoju zdawała się gęstnieć z każdą sekundą. Marek patrzył na Annę, wyczekując jej słów, a ona czuła, jak serce bije jej w piersi z siłą, której nie potrafiła opanować. Muszę ci coś powiedzieć, powtórzyła, tym razem głośniej. Marek uśmiechnął się lekko, jakby próbując ją uspokoić. Nie miał pojęcia, że za chwilę wszystko, co znał i w co wierzył, legnie w gruzach. Co się stało, kochanie? Zapytał cicho. Kiedy użył tego słowa, kochanie, poczuła, jak jej oczy robią się wilgotne. Przez lata była jego ukochaną, jego pewnością, jego przyszłością. Ale teraz, teraz stała się czymś więcej, stała się kobietą rozdwojoną między dwoma mężczyznami, dwiema wersjami siebie, dwiema ścieżkami, które prowadziły do zupełnie innych miejsc. Marek, zaczęła, ale głos jej się załamał. On już coś wyczuwał. Jego twarz nieco zesztywniała, oczy zwęziły się w lekkim napięciu. Powiedz mi, rzekł, teraz już bardziej stanowczo. Anna wzięła głęboki oddech. Nie było odwrotu. Poznałam kogoś, powiedziała w końcu, czując, jak te trzy słowa ciążą na jej duszy niczym głaz. Marek milczał. Patrzył na nią przez długą chwilę, jakby jego umysł próbował zrozumieć sens tego wyznania.
Co to znaczy, że kogoś poznałaś? Anna przygryzła wargę. Że zaczęłam coś czuć. Coś, czego się nie spodziewałam. Teraz Marek odsunął się od niej, jakby nagle stała się kimś obcym. Jakby bał się, że jeśli dotknie jej ponownie, poczuje na skórze ślady innego mężczyzny. I co zamierzasz z tym zrobić? Zapytał zimnym tonem. To było pytanie, którego Anna najbardziej się bała. Co ona zamierzała zrobić? Po rozmowie z Markiem Anna czuła się tak, jakby ktoś wyrwał jej duszę. Patrzyła na ekran telefonu, zastanawiając się, czy powinna napisać do Adama. Czy to właściwy moment? Czy w ogóle powinna iść tą drogą? W głowie miała mętlik. Próbowała racjonalizować wszystko, co się stało. Marek był idealnym partnerem, lojalnym, cierpliwym, gotowym do budowania z nią życia. Ale Adam... Adam budził w niej emocje, jakich nigdy wcześniej nie znała. Dwa dni później, zupełnie niespodziewanie, Adam sam się do niej odezwał. Spotkajmy się, napisał. Potrzebuję cię zobaczyć. I choć wszystko w niej mówiło, że powinna się powstrzymać, nogi same zaniosły ją do kawiarni, gdzie czekał. Kiedy go zobaczyła, czuła, jak świat nagle się zmienia. Jego spojrzenie było jak płomień, który palił ją od środka. Wyglądasz, jakbyś nie spała od dni, zauważył. Anna westchnęła. Bo nie spałam. Adam uśmiechnął się lekko i wyciągnął rękę, by dotknąć jej dłoni, ale w ostatniej chwili się cofnął. Więc... Zapytał. Nadal boisz się podjąć decyzję? Anna spuściła wzrok. To nie takie proste. Adam nachylił się nad stolikiem. Jest proste. Albo idziesz za tym, co czujesz, albo zostajesz w miejscu, które cię nie uszczęśliwia. I to właśnie było najtrudniejsze. Bo przecież Marek ją uszczęśliwiał. Prawda? Wieczorem, wracając do mieszkania, czuła, że balansuje na cienkiej linii. Marek jeszcze tam był. Spakował kilka rzeczy, ale jego walizka stała otwarta, jakby czekał na jej ostatnie słowa. Więc... Zapytał, kiedy weszła. Masz odpowiedź? Anna przełknęła ślinę. Nie chcę cię ranić. Marek spojrzał na nią z goryczą. To już zrobiłaś. Zapadła długa cisza. Ale jeśli to Adam sprawia, że czujesz się bardziej żywa niż ja. Marek z trudem wypowiedział te słowa. Nie będę cię zatrzymywał. A potem złamał jej serce w najprostszy możliwy sposób.
Kocham cię, Anna. Ale jeśli ty nie czujesz tego samego, to nie mamy już nic. I nagle wiedziała. Wiedziała, że nie ma idealnego rozwiązania. Że każda decyzja będzie wiązała się z bólem. Że żadna z dróg nie jest idealna. Ale czasem trzeba zaryzykować, by dowiedzieć się, czy miłość jest prawdziwa. Gdy stała w progu mieszkania, czuła, że nie ma już odwrotu. Teraz pytanie brzmiało, czy serce podjęło właściwą decyzję? Czy to, co czekało ją za Adamem, było prawdziwą miłością? A może właśnie straciła człowieka, który kochał ją bardziej, niż ona sama potrafiła zrozumieć? Anna stała w drzwiach mieszkania, patrząc na Marka, który właśnie kończył pakować swoją walizkę. Nie było już krzyków, nie było łez, wszystko zdawało się przygnębiająco spokojne. Naprawdę odchodzisz? Zapytała cicho, choć sama podjęła decyzję. Marek uniósł wzrok, a w jego oczach widziała coś, czego wcześniej nie dostrzegała, głębokie rozczarowanie, ale i godność. Ty pierwsza odeszłaś, Anno, powiedział, zapinając walizkę. Ja tylko robię to, co powinienem zrobić już dawno. Przez chwilę myślała, że się rozmyśli, że może jednak poprosi, by została, że znajdzie słowa, które sprawią, że zawaha się nad swoją decyzją. Ale on tylko podszedł, delikatnie pogładził ją po policzku i wyszedł, zostawiając ją samą. Przez kilka minut stała w miejscu, jakby miała nadzieję, że Marek wróci, że to wszystko to tylko koszmar, który zaraz się skończy. Ale nie wrócił. A wtedy, zanim jeszcze łzy zdążyły popłynąć, telefon zabrzęczał. Adam. Jestem pod twoim blokiem. Kiedy wsiadła do jego samochodu, poczuła dziwną ulgę. Adam uśmiechnął się lekko, ale nie powiedział ani słowa. Przez chwilę po prostu na nią patrzył. Jesteś pewna? Zapytał w końcu. Nie odpowiedziała od razu. Bo nie była pewna. Ale nie mogła już wrócić. Tak, skłamała, chcąc, by brzmiało to przekonująco. Adam odpalił silnik i ruszył. Przez kilka następnych tygodni ich życie było jak jeden wielki, szalony roller coaster. Byli nierozłączni, wspólne wieczory, wyjazdy za miasto, spontaniczne noce przy winie i rozmowach o wszystkim i o niczym. Adam był tym, czego Anna pragnęła, intensywny, nieprzewidywalny, pełen pasji. Ale z czasem zaczęła zauważać rzeczy, które wcześniej wydawały jej się ekscytujące, a teraz były problematyczne. Adam nie planował przyszłości.
Żył chwilą. Kiedy mówiła o tym, gdzie będą za rok, tylko się uśmiechał i zmieniał temat. Kiedy wspominała o stabilizacji, mówił, że życie jest zbyt krótkie, by myśleć o takich rzeczach. Wcześniej wydawało jej się to fascynujące. Teraz zaczęło ją przerażać. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli w restauracji, Anna zobaczyła coś, co sprawiło, że jej serce na chwilę przestało bić. Marek był tam. Siedział przy stoliku kilka metrów dalej. Nie sam. Przy nim była kobieta. Śmiała się, dotykała jego dłoni, a on wyglądał szczęśliwie. Tak, jakby jej odejście wcale go nie zraniło. Anna poczuła, jak coś ściska ją w środku. Wszystko w porządku? Zapytał Adam, widząc jej minę. Szybko odwróciła wzrok. Tak, po prostu się zamyśliłam. Ale tego wieczoru, kiedy wrócili do mieszkania, czuła, że coś się zmieniło. Nie mogła wyrzucić Marka z głowy. Im dłużej była z Adamem, tym bardziej zaczynała dostrzegać, jak bardzo ich światy się różniły. Adam nie miał stałej pracy. Zajmował się czymś, czego sama do końca nie rozumiała, inwestycjami, handlem, czymś, co raz przynosiło ogromne pieniądze, a raz nic. Był wolnym duchem, nie lubił ograniczeń. A ona zaczęła tęsknić za stabilnością. Tęskniła za wieczorami z winem i filmem, które miała z Markiem. Za spokojem. Za poczuciem, że wie, dokąd zmierza jej życie. Czy popełniła błąd? Pewnego dnia, kiedy szła ulicą, jej telefon zadzwonił. Numer nieznany. Ale kiedy odebrała, serce jej stanęło. Anna. To był Marek. Nie widzieli się od miesięcy. Nie rozmawiali. Każde poszło swoją drogą. Możemy się spotkać? Zapytał. I to jedno pytanie sprawiło, że wszystko, co starała się poukładać, znowu runęło. Kiedy Marek wszedł do kawiarni, Anna poczuła coś, czego się nie spodziewała, nostalgię. Nie był już tym samym człowiekiem, którego zostawiła. W jego oczach było coś, czego wcześniej nie widziała, pewność siebie, siła. Jakby to, co się stało, nie tylko go zraniło, ale i wzmocniło. Usiedli naprzeciwko siebie. Długo się zastanawiałem, czy do ciebie zadzwonić, powiedział. Ale miałem wrażenie, że oboje zostawiliśmy coś niedokończonego. Anna spuściła wzrok. Marek, ja.
Nie, nie chcę, żebyś mi tłumaczyła, przerwał jej. Chcę tylko wiedzieć jedno. Czy jesteś szczęśliwa? I wtedy poczuła, jak coś w niej pęka. Czy była szczęśliwa? Z Adamem miała pasję, ekscytację, przygodę. Ale czy miała coś więcej? Czy miała pewność, że to potrwa? Nie wiedziała. Marek patrzył na nią uważnie, czekając na odpowiedź. Ale ona jej nie miała. Bo czasem wybory, które wydają się właściwe, okazują się największym błędem. Anna musiała podjąć decyzję. Czy wróci do Marka i do stabilnego, spokojnego życia, które mogło dać jej bezpieczeństwo i miłość, jakiej potrzebowała? Czy zostanie z Adamem, z całym jego chaosem i pasją, ryzykując, że pewnego dnia zostanie sama? Serce biło jej mocniej. Czuła, że stoi na krawędzi czegoś, co może na zawsze zmienić jej życie. Ale czy dokona właściwego wyboru? Anna siedziała przy oknie, wpatrując się w spadające krople deszczu, które rozbijały się o szybę. Czuła, jak napięcie ściska jej klatkę piersiową, a myśli krążą wokół pytania, którego nie potrafiła wyrzucić z głowy, czy dokonała właściwego wyboru. Z jednej strony był Adam, intensywny, namiętny, nieprzewidywalny. Z nim czuła się żywa, czuła, że każdy dzień może być nową przygodą. Ale jednocześnie jego brak stabilności zaczął ją męczyć. Jego nieobecność, wieczne plany, które zmieniały się w ostatniej chwili, coraz bardziej ją wykańczały. Z drugiej strony był Marek, człowiek, który kochał ją całym sercem. Kiedyś jego miłość wydawała jej się przewidywalna, wręcz monotonna. Ale teraz, widząc go po czasie, dostrzegła coś, czego wcześniej nie umiała zauważyć, jego siłę, dojrzałość, gotowość do bycia przy niej bez względu na wszystko. Anna westchnęła. Czy miała jeszcze szansę naprawić to, co zniszczyła? Telefon zadzwonił późnym wieczorem. Adam. Odebrała, czując lekkie napięcie. Ostatnio ich rozmowy były coraz bardziej chłodne, jakby oboje bali się powiedzieć na głos, co naprawdę myślą. Co robisz? Zapytał, a w jego głosie czuła zmęczenie. Siedzę w domu, myślę, odpowiedziała. Znowu myślisz. O czym? Anna zawahała się. Powinna powiedzieć prawdę. Powiedzieć, że zaczęła zastanawiać się, czy to wszystko ma sens. Po prostu o nas. Z drugiej strony usłyszała ciche westchnienie. Może powinniśmy gdzieś wyjechać, zaproponował nagle. Zmienić otoczenie. Może to pomoże ci przestać myśleć. Zamknęła oczy. Przestać myśleć.
Tak właśnie wyglądała jej relacja z Adamem, była pełna emocji, ale nigdy nie było w niej miejsca na refleksję. Nie wiem, Adam, powiedziała cicho. Cisza. A potem chłodna odpowiedź. Więc zdecyduj, czego chcesz. Bo ja nie będę czekał wiecznie. Tym razem to ona pierwsza się rozłączyła. Następnego dnia, kiedy wróciła do domu, znalazła kopertę leżącą na wycieraczce. Nie było na niej nadawcy. Z bijącym sercem podniosła ją, weszła do środka i ostrożnie rozdarła papier. W środku był list. Anno, nie wiem, czy powinniśmy jeszcze rozmawiać, ale chcę, żebyś wiedziała jedną rzecz. Nie oczekuję, że wrócisz. Nie oczekuję, że nagle zmienisz swoje uczucia. Ale jeśli kiedykolwiek poczujesz, że chcesz porozmawiać, ja będę. Marek. Anna czuła, jak jej dłonie drżą. Nie było w tym liście żadnej presji. Żadnej próby przekonania jej do czegokolwiek. Po prostu obecność. I to sprawiło, że po raz pierwszy od dawna poczuła się bezpieczna. Zanim zdążyła pomyśleć, chwyciła telefon i napisała do Marka. Czy możemy się spotkać? Nie czekała długo na odpowiedź. Gdzie i kiedy? Dziś. Kawiarnia na rogu naszej ulicy. Serce biło jej mocniej, kiedy wchodziła do środka. Marek już tam był, siedział przy stoliku, trzymając w dłoniach filiżankę kawy. Kiedy ją zobaczył, uniósł wzrok i uśmiechnął się tak ciepło, tak znajomo. Nie sądziłem, że się odezwiesz, powiedział, kiedy usiadła naprzeciwko niego. Ja też, przyznała. Patrzyli na siebie przez chwilę w milczeniu. Tęskniłem za tym, powiedział w końcu Marek. Anna spuściła wzrok. Ona też. Ale zanim zdążyła odpowiedzieć, ktoś zadzwonił do niej. Adam. Spojrzała na telefon. Potem na Marka. A potem, po raz pierwszy od dawna, postanowiła zrobić to, co naprawdę czuła. Nie odebrała. Spojrzała na Marka i po raz pierwszy od dawna wiedziała, że jest na właściwym miejscu. Marek, zaczęła. Wiem, że zawaliłam. Wiem, że cię zraniłam. Ale, jeśli wciąż jest jakaś szansa, żeby to naprawić, chciałabym spróbować. Marek patrzył na nią przez dłuższą chwilę. A potem sięgnął po jej dłoń. Wiesz, Anno, nie wiem, czy mogę ci znowu zaufać. Te słowa były jak cios. Ale zanim zdążyła zareagować, dodał. Ale jeśli jesteś gotowa walczyć, ja też będę. I wtedy wiedziała, że tym razem nie zamierza się poddać. Nie było łatwo. Marek nie rzucił się jej w ramiona. Nie przyjęli do siebie na nowo jak w romantycznych filmach. Musieli odbudować coś, co zostało zniszczone. Każdy dzień był wyzwaniem.
Każda rozmowa wymagała szczerości, jakiej wcześniej im brakowało. Ale powoli, bardzo powoli, zaczęli znowu być sobą. Pewnego dnia, kiedy siedzieli na kanapie, a Marek przeglądał książkę, Anna spojrzała na niego i uśmiechnęła się. Co? Zapytał. Nic. Po prostu, cieszę się, że cię mam. Marek spojrzał na nią przez chwilę. Potem sięgnął po jej dłoń i ścisnął ją lekko. Ja też, Anno. Ja też. I wtedy wiedziała, że podjęła właściwą decyzję. Czas mijał. Wydawało się, że z każdą chwilą, którą spędzali razem, ich związek stawał się silniejszy. Marek i Anna nauczyli się siebie na nowo, budując coś, co miało być oparte na zaufaniu i wzajemnym szacunku. Choć nie było łatwo, zaczęli dostrzegać, że miłość, którą dzielili, była naprawdę wyjątkowa, pełna dojrzałości i czułości. Pewnego wieczoru, kiedy siedzieli w kuchni, gotując wspólnie obiad, Marek nagle przerwał ciszę. Anno, chcę, żebyś wiedziała, że to, co się stało, nie było tylko twoją winą. Ja również popełniałem błędy. Byliśmy oboje zagubieni. Ale teraz czuję, że możemy to naprawić. Jeśli tylko będziesz gotowa. Anna spojrzała na niego zaskoczona, a potem na chwilę zawiesiła wzrok. Nie wiedziała, co odpowiedzieć. Z jednej strony czuła ulgę, że Marek tak mówił, ale z drugiej wiedziała, że ich droga do pełnej odbudowy nie była zakończona. Jestem gotowa, powiedziała w końcu, patrząc w jego oczy. Musimy tylko dać sobie czas. Chcę, żebyś wiedział, że to nie będzie łatwe, ale będę przy tobie. Marek uśmiechnął się delikatnie i podał jej filiżankę herbaty. Czuła się, jakby nareszcie znalazła miejsce, w którym mogła być sobą bez obaw, bez konieczności udawania. A to dawało jej poczucie bezpieczeństwa, jakiego nigdy nie miała w relacji z Adamem. Kilka dni później Anna zdecydowała się w końcu odpowiedzieć na wiadomość od Adama, której nie chciała wcześniej odebrać. Czuła, że musi zakończyć to, co jeszcze nie zostało domknięte. Zrobiła to, by poczuć, że naprawdę rusza naprzód. Adam, przepraszam, że nie odebrałam. Chciałam tylko dać sobie czas. Dziękuję za wszystko, ale moje życie teraz wygląda inaczej. Znalazłam to, czego szukałam, i to z Markiem. Mam nadzieję, że i ty znajdziesz swoją drogę. Życzę ci szczęścia. Anna.
Zatrzymała się na chwilę, wpatrując w ekran telefonu. To była definitywna decyzja. Tym razem nie było już żadnych wątpliwości. Zakończyła ten rozdział, by otworzyć kolejny. Kilka miesięcy później życie Anny i Marka wróciło do względnej normalności. Ich związek nie był już taki, jak dawniej. Przeszli przez wiele trudnych chwil, ale to, co ich łączyło, było silniejsze niż kiedykolwiek. Zaczęli rozmawiać o przyszłości. O tym, jak chcieliby razem spędzić resztę życia. Plany na wyjazdy, wspólne mieszkanie, a może nawet małżeństwo. Anna nigdy nie czuła się gotowa na ten krok. Pewnego wieczoru, siedząc razem na tarasie, Marek spojrzał na nią i powiedział: Anno, chciałbym ci coś powiedzieć. Przez ostatni czas widzę, jak się zmieniamy. Jak oboje dojrzewamy do tego, żeby zbudować coś trwałego. I wiem, że to, co mamy teraz, to dopiero początek. Anna uśmiechnęła się, czując ciepło bijące od jego słów. Co chcesz powiedzieć? Zapytała, choć już podejrzewała, o co chodzi. Marek wstał i wyciągnął z kieszeni małe pudełeczko. Serce Anny zaczęło bić mocniej. Otworzył je, a w środku była piękna pierścionek zaręczynowy. Anno, czy zechcesz być ze mną na zawsze? Czy wyjdziesz za mnie? Łzy wzruszenia stanęły jej w oczach. Zrozumiała, że to nie była tylko prośba. To była obietnica nowego życia, życia, które zaczynali razem, od nowa. Tak, Marek. Tak, chcę. Odpowiedziała, czując, jak wszystkie jej lęki i niepewności znikają. To była jej przyszłość.